6:34, dobra polska fala, czyli poranek Radia Republika. Śpiewał Chris Rea, przypomnijmy, ten legendarny brytyjski wokalista i gitarzysta odszedł wczoraj w wieku lat 74. Proszę Państwa, zastanawialiśmy się, czy rozmowę z naszym kolejnym gościem zacząć od poważnych spraw, od razu wejść w czasem smutne, a czasem ważne wydarzenia polityczne, czy jednak
Bądźmy ludźmi, bądźmy ludźmi.
staramy się być ludźmi i jesteśmy w tym nastroju końca Adwentu, za chwilę święta. No, zobaczymy, jak nam wyjdzie z tym pierwszym pytaniem, ale gościa możemy przedstawić. Bronisław Wildstein, pisarz, publicysta, jest gościem Radia Republika.
Bronisław Wildstein.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witamy. No to właśnie, bo my pytaliśmy tak zakulisowo o przygotowania do Świąt Bożego Narodzenia, ale zapytamy pańskie przede wszystkim, ale także o przygotowanie polityków do Świąt Bożego Narodzenia, do tego, w jakim też jesteśmy światopoglądowo, kulturowo momencie. Ale na początek, no właśnie, 22 grudnia, wczoraj i decyzja w sprawie odroczenia jednak posiedzenia aresztowego w sprawie Zbigniewa Ziobro, bo na święta, zdaje się, miał przebywać w areszcie. Taki był plan. Jak pan na to patrzy?
Nie, ja na to patrzę bardzo źle w ogóle, w całości. Ja już tu mówiłem w poprzednich rozmowach, że jest to po prostu z jednej strony skandal, a z drugiej strony to jest uderzenie w podstawy demokracji, państwa prawnego i w ogóle w taki fundament zachodniej cywilizacji. No, to znaczy jest to wprowadzenie przemocy do życia politycznego. Cała ta kultura i tradycja zachodnia prowadziła do tego, żeby wyeliminować przemoc z życia politycznego. To znaczy możemy się spierać, używać argumentów, a choćby tylko retoryki, a przedstawiać różne programy, różne pomysły na rozwiązanie problemów, różne projekty, ale to ma odbywać się poprzez debatę publiczną. Obywatele mają zadecydować, kto ich przekonał i temu powierzają władzę. Jeżeli ten ktoś nie wywiązuje się ich zdaniem wystarczająco dobrze z tej odpowiedzialności, no to przy następnych wyborach władzę traci, ale to nie znaczy, że wobec niego stosuje się represję. Represja stosuje się w systemie tyranii, gdzie tyran, zdobywając władzę, usiłuje wyeliminować swoich konkurentów do władzy. Tymczasem w ten sposób zachowuje się Koalicja 13 grudnia, ta władza, ta ekipa, która wygrała wybory w 2023. I To jest, powtarzam raz jeszcze, to jest naruszenie zasadniczego, to jest fundamentu funkcjonowania państwa prawnego i demokracji w ogóle, która po prostu odrzuca przemoc. A tutaj stosuje się tą przemoc. Chce się swoich przeciwników politycznych wsadzić do więzienia, represjonować na wszelkie możliwe sposoby. Z jednej strony organizując gigantyczną kampanię taką nienawiści wobec nich, ale z drugiej strony po prostu pakując ich do więzienia i ogłaszając to z ogromną satysfakcją, odbierając im pieniądze. No i tam nie będę tego wszystkiego wymieniał, co nasi słuchacze przecież obserwują niestety na co dzień. Sam pomysł na to, to jest dość niesamowite, że sam pomysł na to, że odbieranie immunitetu wiąże się od razu z aresztem. To zwracam uwagę, że to jest w ogóle, po pierwsze, to jest unieważnienie immunitetu nastąpiło. Immunitet właśnie pokazuje tą zasadę państwa prawnego, że i ludzie działający w polityce za tą politykę nie mogą być karani. A tutaj immunitet zostaje de facto unieważniony, ponieważ jeżeli zwykłą większością się go odwołuje, a to się robi w tej chwili, no to on przestaje działać. No, sprawujący władzę posiadają większość, więc mogą zawsze ten immunitet odwołać. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że areszt śledczy powinien być czymś zupełnie wyjątkowym, ponieważ oznacza osadzanie w więzieniu osoby niewinnej, osoby, którym nikt nie udowodnił winy. A tutaj się to traktuje jako rzecz, jako junktim, to znaczy odbieramy immunitet, a więc wsadzamy do więzienia, do aresztu śledczego tych swoich konkurentów. Rozgadałem się na ten temat przy okazji sprawy.
Ale ten temat jest bardzo istotny, bo tutaj mamy też do czynienia z chyba takim pewnym tłem europejskim, dlatego że no to wszystko jest po pierwsze chyba częścią, nie wiem, czy pan się zgodzi, procesu, który możemy obserwować na całym kontynencie, takiej pewnej próby anihilacji części w ogóle opinii publicznej, bo to nie tylko chodzi o to, że się próbuje tych czy innych polityków opozycji w naszym przypadku wsadzić do więzienia, ale że właściwie się uznaje, że te głosy, a to przecież była 1/3 wyborców, które padły na opozycję, są nieważne albo są mniej ważne i
Jest zasadniczy, fundamentalny.
To populiści wszystko są.
jakby należy je, tak, że należy je w jakiś sposób, nie wiem, zlikwidować, unieważnić, jakby ta część opinii publicznej, jak mówię, no 1/3 narodu nie miała prawa do swojej reprezentacji, bo z jakiegoś powodu jest gorsza.
No pan mówi 1/3, to w tym wypadku nie ma znaczenia, czy 1/3, czy nie 1/3.
No oczywiście.
Zwracam uwagę, że klasyk liberalizmu John Stuart Mill w swoim traktacie o wolności pisze, że gdyby to nawet był jeden głos naprzeciw tego społeczeństwa, to on ma mieć prawo, to nie wolno, ma mieć prawo do swojego zdania, ma mieć prawo publicznie głosić, ponieważ Tak jak on nie ma prawa odbierać głosu wszystkim innym, tak jemu nie wolno odbierać głosu. Przywołuję Johna Stuarta Milla, bo to jest klasyk myślenia liberalnego, a do tego myślenia, do liberalizmu odwołuje się demokracja liberalna. Tymczasem ta demokracja liberalna, która z demokracją ma coraz mniej wspólnego, powtarzam, to jest, zaczynam mieć to, przypominać to opowieść o tym, czym się różni demokracja ludowa od demokracji, bo w czasie komunizmu też byśmy mieli, to się nazywało demokracją ludową i było pytanie, czym się różni demokracja od demokracji ludowej, tym, czym krzesło od krzesła elektrycznego, więc to zaczyna coraz bardziej mi przychodzić do głowy, kiedy słyszę o demokracji liberalnej i oni odwołując się do liberalizmu, usiłują odbierać głos swoim przeciwnikom. To jest w ogóle ten cały system demokracji liberalnej, to jest, który ma coraz, mówię, coraz mniej wspólnego z demokracją, polega na właśnie odbieraniu głosu, ale w wypadku Polski jednak to idzie dużo dalej, bo czymś innym jest odbieranie głosu, jest cenzura, jest ta ustawa o mowie nienawiści, jest przecież cenzurą, jest po prostu, to jest par excellence cenzura i tego nie można inaczej nazwać. Zawsze cenzura chodziła w szatkach tam takich, prawda, patetycznie szlachetnych, to w imię czegoś tam była pozytywnego. Ja nie słyszałem, żeby nie miała takich uzasadnień. No ale de facto cenzura jest cenzura i mamy tu cenzurę. Ale z drugiej strony chodzi o to, żeby w ogóle wyeliminować z życia publicznego ludzi, którzy się nie zgadzają z istniejącym status quo. To widzimy w całej Europie. No, we Francji Marine Le Pen została, czyli szefowa największej partii opozycyjnej, która jest faworytką wszystkich wyborów prezydenckich, znaczy tych sondaży przed wyborami, czy przed wyborami prezydenckimi we Francji, a to jest system prezydencki we Francji, więc ona została pozbawiona biernego prawa wyborczego na mocy nieprawomocnego wyroku sądowego. Zresztą została wymyślona ta cała konstrukcja parę dni przed tym procesem. W Niemczech się rozważa delegalizację Alternative für Deutschland. W Anglii siedzi kilka tysięcy osób w więzieniu za protesty przeciwko nielegalnej migracji. Ale to wszystko jest nic w porównaniu z tym, co się dzieje w Polsce. No bo w Polsce oficjalnie zaczyna się, znaczy nie zaczyna się, prześladuje się opozycję i wsadza ją do więzienia. Już mieliśmy takie wypadki. No więc tutaj Polska jest szczególnym kazusem i chciałem zwrócić uwagę, że Polska wygląda jak taki laboratorium, w którym ta demokracja liberalna sprawdza, jak daleko może się posunąć w eliminowania swoich przeciwników i likwidacji realnych wymiarów demokracji.
No to ja zadam pytanie, panie redaktorze, dlaczego to jest możliwe akurat w Polsce? Czy my jesteśmy jakimś szczególnym narodem, że to wszystko uchodzi politykom na sucho, czy może w Unii Europejskiej mamy tak mało do powiedzenia paradoksalnie, mimo tego, że rządzi Donald Tusk, który twierdzi, że może wszystko tam załatwić, ale no jednak, że tak z pobłażaniem te elity unijne patrzą na tę Polskę, która nadal jest traktowana jako kraj, który dopiero wyrasta, musi się nauczyć tej demokracji, bo takie wypowiedzi też padały niejednokrotnie. Czy my jednak jesteśmy społeczeństwem, które no nie potrafi tego jakoś przełamać, powiedzieć stop?
No, tu pani poruszyła parę problemów. Z jednej strony to, jak jesteśmy traktowani, jak się dajemy traktować.
Mhm.
To z jednej strony przecież ta władza doszła do, ci rządzący, ta ekipa szła do wyborów pod hasłem uporządkowania relacji z Unią Europejską, co de facto znaczyło podporządkowania się Unii Europejskiej. I Donald Tusk jest takim plenipotentem ze strony tych establishmentu europejskiego. To jest bardzo śmieszne, kiedy on mówi, że nikt go nie ogra, nikt go nie chce ogrywać, ponieważ nikt nie traktuje go poważnie. Wszystkich poważnych, on nie bierze udziału w poważnych rozmowach, tych najpoważniejszych. On został wyeliminowany, Polska została wyeliminowana z całej debaty na temat Ukrainy. Abstrahując od tego, jak ta debata wygląda w Europie, już mniejsza w tej chwili o to, ale Polska w ogóle nie jest zapraszana do tych rozmów. To jest niebywałe, bo jest zapraszana Anglia, która wystąpiła z Unii Europejskiej i uczestniczy równoprawnie w trakcie tych negocjacji. A Polska, która graniczy z Ukrainą, która wzięła na siebie za czasów poprzednich rządów ten pierwszy ciężar pomocy na rzecz Ukrainy i bez której ta pomoc de facto byłaby niemożliwa, no Polska przecież granicząc jest takim otwiera możliwość tej pomocy, jest w ogóle nie traktowana poważnie, nie uczestniczy w tym wszystkim, zresztą w bardzo wielu innych podstawowych takich debatach nie bierze udziału. To jest jedna sprawa, że nie jesteśmy traktowani poważnie, że jesteśmy tą nową demokracją, co jest w ogóle jakimś nonsensem.
Mhm.
No ale z drugiej strony, że my pozwalamy się tak traktować. No to wypływa oczywiście z kompleksów polskich, z tego, żeśmy przez lata byli, przez dziesiątki lat, przez dekady byli, marzyli o tym, żeby być tak jak w Europie i że te kompleksy powodują, że Polacy ciągle wierzą, duża część Polaków ciągle wierzy, jest ten euroentuzjazm, że tam gdzieś w Brukseli za nas załatwią nasze sprawy lepiej niż my sami to potrafimy zrobić. No to jest niesłychanie infantylnym podejściem, ale ciągle jeszcze królującym. To zresztą, jeżeli przeglądamy te dominujące media, no to po prostu nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać, bo
Mhm. Czy to nie
Ale
dowiadujemy się, że
jest tak, że my trochę zachłysnęliśmy się po upadku komuny tym Zachodem, prawda?
i czy trochę nie jest tak, że ten proces jednak powinien już się w sposób naturalnie tego zachłychnięcia kończyć, bo przecież są młode pokolenia, które ukształtowały się w Unii Europejskiej, nie jest problemem jeżdżenie po świecie i po Europie, więc też traktowanie Zachodu jako jakiegoś świata zza szyby, który jest lepszy, wydaje się, powinno już się skończyć.
Ale to upada, zwłaszcza jak się tam pojedzie i pobędzie trochę. To ten czar pryska.
to nawet <laughs> to jest jednej strony, ale z drugiej strony no wystarczy troszkę namysłu i no, wystarczy posłuchać tego, co mówią politycy zachodnioeuropejscy, żeby zrozumieć, że nie chodzi o żaden wspólny interes europejski, że Unia Europejska jest taką przestrzenią gry interesów narodowych, państwowych, w których trzeba zabiegać o ten swój interes.
Mhm.
Zresztą to mówią wprost politycy. To najbardziej ostentacyjnie to powiedział nowy kanclerz niemiecki Friedrich Merz na spotkaniu z tymi dyplomatami, takim, to niesłychanie ważne takie spotkanie, w którym on naszkicował plan polityki niemieckiej i powiedział wprost, że trzeba skończyć z tą mitologią, prawda, jakichś tam interesów wspólnych. Państwo jest od realizacji interesu narodowego, państwowego. Powiedział to expressis verbis. No notabene potem, to zresztą bardzo znamienne, że to trochę potem w tym samym przemówieniu powiedział, że dla Niemiec Unia Europejska jest optymalna. Tylko w tym kontekście to nie tyle było sprzecznością, co wynikało z tego, że po prostu poprzez Unię Niemcy najlepiej im się udaje realizować swój interes. Ale to mówią wprost nam przywódca, prezydent Francji Macron mówił wprost, kiedy dochodził do władzy, że tutaj mamy interesy francuskie i to w imię interesów francuskich mamy prowadzić swoją politykę i na przykład tutaj nie będą nam dyktować państwa tej nowej Europy swoich pomysłów, dlatego że nasz interes jest inny. Cała historia z Nord Streamem przecież była taka, że wtedy jeszcze Angela Merkel mówiła, zaraz, zaraz, to jest nasz niemiecki interes. Nagle okazywało się, że te wspólne interesy odpływają na dalsze, gdzieś bardzo daleko i że w ogóle nie są traktowane poważnie. Teraz cała sprawa Mercosuru, czyli tego otwarcia się na ten rynek towarów spożywczych z Ameryki Południowej, no przecież jest uzasadniana w Niemczech. W Niemczech jest uzasadniana przez interes niemiecki.
No właśnie, a nam się opowiada, że jest to jakiś interes ogólnoeuropejski. Musimy niestety kończyć. Bronisław Wildstein w poranku Radia Republika. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Serdecznie dziękujemy i zdradzamy, że nie ma jeszcze choinki w domu Bronisława Wildsteina. Proszę pędzić.
Ale będzie, ale będzie. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Dziękujemy.
Wszystkiego najlepszego.
Wesołych świąt. Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.